Cześć. Chciałbym Wam powiedzieć o sieciach radiowych. Dlaczego uważam ten temat za ciekawy? Cóż, pewnie dlatego, że chcę napisać o nim pracę magisterską. Ale mam nadzieję pokazać Wam, że jest to dziedzina, która w ostatnich latach bardzo się rozwinęła. I to przy sporym współudziale Polaków. Jest to też dziedzina, w której użyto wiele ciekawych technik i rozwiązań, które mogą umknąć podczas normalnego toku studiów. Co opisuje ten model? Cóż, wyobraźmy sobie nasze ulubione miasto. W tym mieście rozmieszczone są stacje radiowe, na przykład stacje telefonii komórkowej. Ze względu na zabudowania i ograniczoną moc stacji, gdy któraś z nich nadaje, to nie wszystkie inne stacje ją słyszą. Tutaj uwaga, nawet jeżeli A słyszy sygnał B, to nie znaczy to jeszcze, że B słyszy sygnał z A. Wynika to z tego, że stacje mogą mieć różną moc i stać w różnych miejscach. Na przykład jedna stoi na wyższym budynku, a druga na niższym. Ważne jest to, że wszystkie stacje nadają na tej samej częstotliwości. To niestety może powodować powstawanie zakłóceń. W jaki sposób? Cóż, załóżmy, że C słyszy sygnał zarówno z A, jak i z B. Jeżeli A i B nadają równocześnie, to następuje, uwaga trudne słowo, interferencja fal. Mówiąc inaczej, C nie słyszy sygnału ani z A, ani z B. Co więcej, nie potrafi nawet odróżnić tej sytuacji od takiej, gdy nikt nie nadawał. To oczywiście jest tylko kwestia modelu i można dyskutować, jak bardzo i jak wiernie oddaje on rzeczywistość. Jaki jest właściwie cel tej komunikacji? Celem jest broadcasting, czyli po polsku rozgłaszanie, czyli inaczej mówiąc komunikacja jeden do wielu. Jedna ze stacji radiowych dowiedziała się właśnie jakiejś ważnej informacji. Na przykład, że zapowiadana jest burza i wszystkie stacje mają być wyłączone między osiemnastą piętnaście a dziewiętnastą trzydzieści. Ta stacja musi przekazać tę wiadomość wszystkim innym stacjom radiowym. Pytanie jest, jak to zrobić i jak szybko da się to zrobić. No teraz chwila, która niestety musiała nastąpić. Formalna definicja. Sieć radiowa to graf skierowany. Oczywiście wierzchołki to stacje radiowe. Krawędź od wierzchołka A do wierzchołka B mówi, że transmisja z A jest słyszana w wierzchołku B. W sieci wyróżnione jest źródło S, czyli ta stacja, która zna pewną wiadomość. Zakładamy, że dla każdego wierzchołka grafu istnieje ścieżka od S do tego wierzchołka, czyli innymi słowy, źródło S ma fizyczną możliwość poinformowania innych. Komunikacja jest podzielona na tury. W każdej turze pewna wyznaczona część wierzchołków nadaje. Na koniec tury wierzchołek V otrzymuje wiadomość, jeżeli dokładnie jeden z jego poprzedników nadawał. Podanie protokołu to powiedzenie, kiedy który wierzchołek nadaje. Podanie poprawnego protokołu to powiedzenie, kiedy który wierzchołek nadaje w taki sposób, że na koniec protokołu spełnione jest zadanie rozgłaszania, czyli każda stacja radiowa pośrednio lub bezpośrednio otrzymała wiadomość ze źródła. Naturalne wydaje się poszukiwanie protokołów najszybszych, czyli takich, które wykonują swoje zadanie w najmniejszej ilości tur. Postawmy więc następujący problem. Dla zadanej sieci radiowej znajdź najszybszy względem liczby tur protokół realizujący rozgłaszanie.
No, niestety ten problem jest N P zupełny. Skoro więc nie umiemy znaleźć optymalnego protokołu, to spróbujmy poszukać takiego, który jest wystarczająco dobry. Co to znaczy wystarczająco dobry? No na przykład taki, który wykonuje zadanie rozgłaszania nie w optymalnym czasie, a w czasie, no na przykład n kwadrat, gdzie n to liczba stacji radiowych. Algorytm, który generuje taki właśnie protokół, widać na ekranie. I to jest fajny moment, żeby zauważyć coś ważnego. Czym innym jest złożoność protokołu, a czym innym jest złożoność algorytmu, który ten protokół generuje. To, o co my walczymy, to, co będziemy chcieli tutaj minimalizować, to jest złożoność protokołu. A złożoność algorytmu, no cóż, dla nas wystarczy, żeby była wielomianowa. Czemu ten protokół jest poprawny? Po pierwsze, tutaj nie ma kolizji. Tutaj zawsze nadaje tylko jeden wierzchołek. Po drugie, rozważmy dowolny wierzchołek U i ścieżkę od źródła S do wierzchołka U. Ta ścieżka składa się z wierzchołków V I jeden, czyli ze źródła, V I dwa, V I trzy, aż do V I K, gdzie V I K to jest właśnie ten nasz wierzchołek U. I teraz dowód indukcyjny. Załóżmy, że wierzchołek V I L przed L tą iteracją dużej pętli dostał już wiadomość. Ale podczas tej L tej iteracji dużej pętli, w czasie I L tej iteracji małej pętli, on nada. Jako że będzie jedynym wierzchołkiem, który wtedy będzie nadawał, to wiadomość zostanie dostarczona bez żadnej kolizji do wierzchołka V I L plus jeden. To jest teraz właśnie jest początek L plus pierwszej tury, więc niezmiennik indukcyjny jest zachowany. Jako że ścieżka ma długość k, k jest na pewno mniejsze równe n, to na pewno wiadomość zostanie dostarczona do wierzchołka U, który jest na końcu tej ścieżki.
Chyba nikt nie ma wątpliwości, że n kwadrat to jest zdecydowanie za wolno. Popatrzmy teraz zatem na pracę Faster Communication in Known Topology Radio Networks. Autorzy to Leszek Gąsieniec, Polski Akcent oraz dwóch innych autorów. Pośród innych rzeczy autorzy pokazują nam w tej pracy wielomianowy zrandomizowany algorytm, który dla zadanej sieci z dużym prawdopodobieństwem wyliczy poprawny schemat rozgłoszeniowy, który trwa d plus duże O od logarytmu do kwadratu z n oraz wielomianowy deterministyczny algorytm, który wylicza poprawny schemat rozgłoszeniowy, który trwa d plus O od logarytmu do potęgi trzeciej z n. Tutaj d to jest maksymalna odległość wierzchołka od źródła. Tu jest ciekawego, na pewno ciekawostkę może stanowić fakt, że nie cały wynik jest w O, ale wynik jest w postaci d, czyli coś konkretnego, plus O od logarytmu do jakiejś potęgi od n. Ale to jest tylko detal. Popatrzmy na pierwszy wynik. Otóż istnieje wielomianowy zrandomizowany algorytm, który dla zadanej sieci z dużym prawdopodobieństwem wylicza poprawny schemat rozgłoszeniowy, który trwa d plus kwadrat z logarytmu z n. Co to znaczy? To znaczy, że taki schemat na pewno istnieje, a ten algorytm go albo wylicza, albo nie.
Natomiast ciekawe jest to, że my nie zawsze, że my nie umiemy jeszcze tego schematu wyliczyć deterministycznie. My potrafimy powiedzieć, że on istnieje, natomiast nie umiemy go wyliczyć w sposób deterministyczny. Umiemy to zrobić tylko w sposób zarandomizowany. Jedyne, co umiemy zrobić w sposób deterministyczny, to jest znaleźć trochę gorszy schemat. To jest trochę taka sytuacja, jakbyśmy szukali najwyższej góry w Himalajach, a ktoś nam powiedział: o, popatrz na te dwie góry. Nie wiem, czy one są najwyższe, ale wiem, że są dosyć wysokie. Na niższą z nich umiem wejść zwyczajnie, bez żadnych problemów. Natomiast wyższą z nich umiem zdobyć tylko w sposób zrandomizowany, czyli w taki sposób, który zawsze zakłada jakieś prawdopodobieństwo porażki. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten model. Teraz przejdziemy do innego modelu, tak zwanego modelu ad hoc. Do tej pory dostawaliśmy na wejściu zadaną sieć radiową i musieliśmy znaleźć dla niej poprawny i możliwie szybki algorytm rozgłaszania. Jednak być może ten model nie obrazuje do końca życia, dlatego że w realnych sytuacjach między dwiema stacjami radiowymi musi, może stanąć dźwig, który zakłóci łączność między nimi, a być może któraś ze stacji wyłączy się, dlatego że będzie musiała zaktualizować swój software.